Czołem kochani, szczęść wam Boże! Po kim można spodziewać się świętości? Chcecie o tym wiedzieć? Tak więc mała czołóweczka i ruszamy ze Słowem Bożym. Nie wiem, czy to było za siedmioma górami i za siedmioma rzekami, ale jest taka piękna baśń, bajka, która opowiada o królu, który uwielbiał, cesarzu, który uwielbiał piękne stroje, nosić się modnie, wygodnie, elegancko, z klasą. No i miał coraz to większe zachcianki, coraz to większe potrzeby, aż zjawił się w jego królestwie, cesarstwie krawiec, który obiecał mu, że zrobi mu takie ubranie, jakiego jeszcze nikt nie widział, nikt nie miał i nikt o nim nie słyszał. Tylko musi, musi mu zaufać, bo tu jest taka bardzo cieniutka nitka, której nikt nie widzi i on zrobi z tej niewidzialnej nici, ale to jest niewidzialna tylko dla głupców, bo mądrzy to widzą, to tak jeszcze mu powiedział, zrobi mu taką idealną po prostu kreację, godną cesarza i będzie cesarz ponadto wiedział, kto jest mądry w królestwie, kto jest głupi, bo tylko mądrzy będą to widzieć. No i cesarz poszedł, dał się zmierzyć wszystko i krawiec szył, szył, aż uszył. Wtedy było pragnieniem władcy udać się na miasto, niech wszyscy go podziwiają, no bo okaże się, kto w jego królestwie i wśród jego dostojników jest tym mądrym, który widzi te piękne szaty, a kto jest głupcem i ich nie dostrzega. Wszyscy o tym wiedzieli, że będzie takie wielkie wyzwanie, niemalże challenge dla całego państwa. Gdy król przechodził, wiwatowali, cieszyli się, krzyczyli pełne zachwytów okrzyki. A król szedł z dumą, maszerował i pokazywał się, jakie to ma piękne szaty. I gdy tak szedł, jeden mały chłopczyk stanął naprzeciw niego i krzyknął: zobaczcie! Król jest nagi! Ludzie nie wiedzieli, co mają zrobić, ale szybko wybuchli śmiechem, bo wiedzieli, kto tym razem okazał się największym głupcem.
Dzisiaj podczas mszy świętej słuchamy opisu męki Pana Jezusa z Ewangelii według świętego Marka. Posłuchajcie. Gdy nadeszła godzina szósta, mrok ogarnął całą ziemię aż do godziny dziewiątej. O dziewiątej godzinie Jezus zawołał donośnym głosem: Eloi, Eloi, lama sabachthani. To znaczy: Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Niektórzy ze stojących obok, słysząc to, mówili: patrz, woła Eliasza. Ktoś podbiegł i napełniwszy gąbkę octem, włożył na trzcinę i dawał mu pić, mówiąc: poczekajcie, zobaczymy, czy przyjdzie Eliasz, żeby go zdjąć z krzyża. Lecz Jezus zawołał donośnym głosem i oddał ducha. A zasłona przybytku rozdarła się na dwoje z góry na dół. Setnik zaś, który stał naprzeciw, widząc, że w ten sposób oddał ducha, rzekł: prawdziwie, ten człowiek był Synem Bożym. Oto słowo Pańskie. Stop, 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 ktoś powie. Proszę księdza, co ksiądz takiego tutaj przeczytał? Dzisiaj jest Niedziela Palmowa, a ksiądz tu wziął czytanie o śmierci Pana Jezusa. To jeszcze nie jest Wielki Piątek. Dzisiaj chcielibyśmy usłyszeć, jak Pan Jezus wjeżdża na osiołku do Jerozolimy, jak go radośnie witali ludzie, krzycząc za nim: Hosanna synowi Dawidowemu, Hosanna na wysokości temu, który przybywa do świętego miasta, do Jeruzalem. No tak, moi drodzy. Ale Niedziela Palmowa ma jeszcze drugą nazwę. To także Niedziela Męki Pańskiej. Te dwie rzeczywistości kryją się w słowie, a raczej w tym dniu, bo Niedziela Palmowa i Niedziela Męki Pańskiej to dwie nazwy tego samego dnia. Dzisiaj, kiedy na początku procesji słyszymy o wjeździe Pana Jezusa, na mszy usłyszymy o Jego śmierci. I tam, kiedy będziemy słuchać o Jego śmierci, usłyszymy o ludziach, prawdopodobnie tych samych, którzy krzyczeli tym razem bez namysłu: na krzyż! I śmiali się pod krzyżem z Pana Jezusa. I był tam ktoś, po kim się niczego nikt dobrego nie spodziewał.
Ktoś, kto miał do wykonania straszną pracę, bo dowodził plutonem egzekucyjnym, żołnierzami, którzy przybijali Pana Jezusa do krzyża. Tym kimś był oficer rzymski, setnik, który widząc śmierć Pana Jezusa, jako jedyny miał odwagę wtedy powiedzieć: prawdziwie, ten człowiek był Synem Bożym. Gdybyś się wybrał do Rzymu na pielgrzymkę albo wycieczkę i nie tylko byś zwiedzał starożytne ruiny po Cesarstwie Rzymskim, ale znalazłbyś się w bazylice na Watykanie, tam mógłbyś zobaczyć, że wśród wielu różnych figur ze świętymi jest jedna, która wydaje się dość dziwna, bo stoi święty z włócznią. Co to jest? Czemu się tam znalazł? Pierwsi chrześcijanie opowiadali o nim liczne legendy i historie. To święty Longin. Miał być tym właśnie oto setnikiem, który był obecny na egzekucji Pana Jezusa. Nawet on miał odpowiadać za to, żeby przebić martwe ciało Pana Jezusa i jego serce, z którego wypłynęła krew i woda. I te wszystkie wydarzenia miały go zmienić, sprawić, że się nawrócił, został chrześcijaninem, uwierzył w moc zmartwychwstania i głosił Pana Jezusa innym. To ciekawe. I to dobra historia na właśnie Niedzielę Palmową, Niedzielę Męki Pańskiej. Bo czasem myślimy sobie o kimś, ten się nie nadaje, ten się nie nadaje, ta, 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 ta to nie. Nie na święto, nie na pobożnego. A jednak czasem jest tak, że ludzie, po których najmniej byśmy się spodziewali, potrafią nie tylko powiedzieć prawdę, ale stanąć po stronie Boga w najbardziej ważnych momentach. Okej, mam nadzieję, że teraz już wiemy i rozumiemy, że świętości tak naprawdę można się spodziewać po każdym i każdej z nas, kto tylko jest otwarty na Boże działanie Ducha Świętego. Mam nadzieję, że teraz mamy już jedno wielkie K P W. Takie ważne zadanie na ten wielki tydzień. Kiedy mówimy o tym, że dzisiejsza niedziela jest także niedzielą Męki Pańskiej. Pomyśl i zaplanuj, jak po Bożemu spędzisz Wielki Piątek. Może pójdziesz na drogę krzyżową, zmówisz koronkę, albo przyjdziesz na liturgię Męki Pańskiej do kościoła. To ważny dzień i dobrze wypadałoby go przeżyć. Do zobaczenia. Szczęść Wam Boże!